Dzień dobry. Jak widzicie, troszkę pogoda nie sprzyja, chociaż w zasadzie jest ciepło, bo 24 stopnie, ale jest wiatr, który porusza tym wszystkim, co się jeszcze ostało z tej szopy. Dzisiaj jesteśmy w takim dosyć też w sumie ciekawym miejscu, bo takiego chyba nie ma na moim kanale. Było dosyć podobne, ale jesteśmy na opuszczonym szrocie, w opuszczonej szopie bardzo starych pojazdów. I pomimo tego, że wieje, no to my jesteśmy w takim miejscu, że myślę spokojnie będzie można sobie tutaj pozwiedzać, bo jednak jesteśmy osłonięci. <laughs> Patrzcie, coś od razu rzuca w oczy. Dzisiaj zwiedzamy opuszczony warsztat zabytkowych samochodów. Znajduje się on w pewnej małej wsi, w niepozornej i zniszczonej przez czas hali. Nie poznałem historii tego miejsca, ale sądząc po znalezionych w nim obiektach, datowanych na kilkadziesiąt lat wstecz, dawno temu mógł to być warsztat kolekcjonera klasyków, który być może nagle odszedł z tego świata, zostawiając w tym miejscu swoje wspomnienia i to, co kochał, stare samochody. Drzwi uchylone, dlatego może nie będziemy aż tak bardzo tutaj szaleć w tym miejscu, ale w tym miejscu już możemy. I popatrzcie po prostu, ile tu jest samochodów. Tam w ogóle to był chyba jakiś warsztat naprawczy, wiecie? Nie chcę aż tak mocno świecić, także wybaczcie, ale tamta pani jak popatrzy w okno, to zobaczy, że tu jacyś goście się kręcą w tej opuszczonej szopie. Wszystko tu zostało powyciągane, takie mam wrażenie, no bo w sumie chyba głupotą by było zostawiać jakieś silniki, które może nie były w najgorszym stanie. Tak wam tutaj, o, tu jest kawałek silnika w zasadzie. Silnik rzędowy, tak? Jeśli się nie mylę. Tu jest kawałek silnika. Tam macie jeszcze tą dryndę, którą przed chwilą widzieliście. Tu jest troszeczkę nowszy samochód. Volkswagen, taki stary? Nie, Ford chyba. Sierra. Tu w ogóle widzicie też takiego gościa, z którym zwiedzam, bo dzisiaj nie jestem sam. Także siemano.
Kurczę, nawet powiem ci, nie wiem, ale tak mi się troszeczkę tutaj wydaje. O. A, Renault, kurde. No tak. <laughs> Ale troszkę linię miał taką sierowatą.
Ten jest szał.
No, patrzcie, to jest, można wam przeczytać, Lloyd 600. Angielski samochodzik. Taki troszkę zapasową. A no, fajny smaczek. Bo ja tak właśnie powiem ci, że w tamtą stronę zasuwam, wiesz, żeby jak najszybciej opuścić to. I dlatego tak troszkę może za szybko szedłem. Postaramy się zwolnić, ale wiecie, no, jesteśmy na obczyźnie, powiem szczerze. No bo możliwe, że się zaczęliście domyślać, że to nie jest Polska z takimi wynalazkami tutaj. I po prostu nie chciałbym, żeby na starcie już ktoś się do nas przyczepił. O, nie przeczytamy, co to było za Renault, ale ktoś z was, kto się zna, na pewno przeczyta. No, wstępnie. No słuchajcie, to prawdopodobnie jednak był mechanik, tak się wydaje. Mamy tutaj szyld Mazdy też i on się znikąd nie wziął. Ale teraz popatrzcie sobie, ile to jest szrotu. <laughs> Tutaj jeszcze jednostka napędowa została, chociaż głowica zdemontowana, jak widzicie. Patrzcie, no to chyba pytanie, jak dawno to zostało zamontowane, prawda? Żeby ściągnąć to koło. No chyba dawno, bo gdyby to było niedawno, to by były tutaj jakieś otarcia, prawda? A tych otarć nie ma. Także raczej miało to miejsce dawno temu i korozja się już zajęła tymi samochodami. To, co też, popatrzcie, zwróćcie uwagę, że tutaj normalnie dach się osypuje też na te samochody. I też jeszcze popatrzcie na jedną rzecz. Blacha tych samochodów jest naprawdę w niezłym stanie, dlatego że one tutaj myślę, że od dziesiątek lat leżą. Nawet przyznam szczerze, problem jest taki, że nie powiem wam, co to są za samochody raczej. Nie wiem, czy tutaj Łady nie mieliśmy. Albo Daci, kurczę. No przynajmniej jest podobna dosyć. Tam sobie wejdziemy na koniec, tam gdzie kolega w tej chwili atakuje. Dlatego, że na razie pokażę wam samochody. <laughs> Po prostu jest co oglądać. Zobaczcie, te deski rozdzielcze kiedyś miały taki styl raczej, taki ala drewniany.
Wszystko niemalże zdemontowane. Co do podłużnic zdemontowane, można by było rzec. Ten to w ogóle na boczku się położył. Ktoś go pewnie w ten sposób rozbierał. Popatrzcie, popatrzcie, jak wygląda blacha w starym samochodzie. Ja wiem, że one tutaj troszkę czasu spędziły pod dachem, no ale mimo wszystko. Myślę, że jest różnica, jeśli porównać to do wielu, wielu samochodów z okresu teraźniejszego. Lucas Current Voltage Regulator Made in England. O, co my tu VIN będziemy mieli? Commission number. To nie, tu tutaj VIN-u nie ma. Wydawało mi się, że nie będzie tak fajnie tutaj, ale podoba mi się. Drzwi jeszcze nieźle wyglądają. Słabe jest to, że tutaj też ktoś dewastuje. Tutaj też ktoś dewastuje te samochody. To widać, że chyba o to miejsce się już nikt nie martwi i po prostu można z nim robić co się chce. Poniekąd. Ale ja nie znam się na motoryzacji. Powiem wam, że jestem w sumie dosyć słaby. Wiecie, obsługuję swój samochód. Tego jeszcze jest tutaj tyle. <laughs> Obsługuję swój samochód i nie interesuję się jakimiś innymi. Jakby co, to zaraz sobie podoświetlamy i na koniec zdjęcia porobimy, jak będziesz chciał.
Pomalowana sztuka jedna.
A to zaraz tam podejdę, tylko wiesz, chcę po kolei iść, żeby nikt się nie denerwował, że tutaj pomijam jakieś egzemplarze. Kurczę. To jest chyba kopalnia takich starych angielskich samochodów głównie. Bo tutaj też właśnie na te patrzę. Kurczę, to ten jest super. Przecież te samochody, one powinny jeździć. Jacyś ludzie, którzy mają na to kasę, powinni nimi śmigać. One powinny jeździć, a nie gnić tutaj na deskach. Po prostu ogałacane ze wszystkiego po kolei. Tutaj jakieś ktoś graffiti strzelił.
No to jest przykre, powiem wam po prostu. To jest przykre, co tutaj się dzieje. Że takie samochody po prostu tak się psują. One niektóre mają dosyć mocno powygniatane dachy, tak jak tutaj widzicie. I ciekawy jestem, czy to po prostu jakieś części dachu tutaj na nie spadały, bo chyba nie. Czy po prostu ktoś w czymś ciężkim tłukł po nich i dlatego one się tak rozsypały. Ten to musiał być ładny, kurczę. Taki sportowy.
Szkoda chłopa.
O, to Mazda była. Widzicie? Mazda. Wyprodukowano w Japonii. Model LA2VS. Kurczę, to ten samochód jeszcze z takim lusterkiem tutaj w ten sposób, żeby sobie spoglądać na przodzie, a nie na drzwiach. Patrzcie, tu może dokumentacja. My też jak tutaj chodzimy, to muszę wam szczerze powiedzieć, musimy w sumie tak troszeczkę mieć z tyłu głowy, no troszeczkę czujności przeznaczyć na to, żeby słuchać, czy coś nie leci nam na głowę i patrzeć w ogóle, jak to wszystko tutaj klepocze. Tutaj też lusterko na boku. Patrzcie, powyciągane wszystko. Smutne jest to, że te jednostki tutaj napędowe, one prawdopodobnie jeszcze kiedyś były w tych samochodach. A korzystając z okazji, to tak, no tutaj widzicie raczej po niemiecku wszystko napisane. Ja tak myślałem, że może znajdziemy coś jeszcze po amerykańsku na przykład, czyli po angielsku, w sensie American English. Dlatego, że wydaje się, że to raczej chyba samochody amerykańskie były w większości. Też tutaj i angielskie, o. I być może jeszcze jakaś dokumentacja się z nich zachowała, bo są w niezłym stanie i tyle. Tu też deska rozdzielcza. Kurczę, tutaj wygląda na to, że 70 rok. O, to jest Jaguar 2,4 litra MK2 z 1964. Chyba.
I tam też właściciel był napisany, ale to już danych z którego roku? Data ważności?
Maj 95.
Czytałeś? Maj 95. Lewy górny róg. Nie wiem, czy widzicie. Dobrze. Prawie 30-letnie napoje tu znajdujemy. No bo powiem wam tak, no coś mi się wydaje, że niektórymi z nich w GTA jeździłem. Jeśli wiecie, o czym mówię. Mam nadzieję, że nie pokazuję wam zbyt szybko, ale też po prostu tutaj no raczej mamy do czynienia z takimi samochodami, z których została tylko skóra i kości, tak można by było chyba powiedzieć. Patrzcie, jakie lusterko. Ale to jest jeszcze... O! Dobrze, przy okazji widzę, że kamera mi działa, bo mruga. Tutaj troszeczkę reflektorów, opraw na reflektory. To jest... No dobra. O, widzicie tutaj ramka na reflektory. O, tu jest, kurczę, troszeczkę więcej silnika, jak sobie zerkniesz. No oczywiście głowicę ktoś zdarł, no nie? Bo jak żeby inaczej. Trzymasz? <clears throat> No i szyby powybijane. No po prostu słabe to jest. Ale popatrzcie też na boki. Wygląda na to, że mieliśmy tutaj magazyny, chyba półki z częściami. No tutaj mamy w każdym razie fotele. Myślę, że one mogły troszeczkę wcześniej niż teraz tutaj wylądować. O, czekaj. A to chyba chodzi po prostu o dealera tego samochodu. No i okej, tu mamy ramki w ogóle po tablicach. Tutaj... <laughs> Ale... Słuchajcie, dzieci, to jest, a i przede wszystkim dorośli, to jest uszczelka pod głowicę do Passata B4. Albo B5. A to jest do B5. Ale byście kosili. <clears throat> Dobra, no i tutaj mamy taki wjazd. Tylko że powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ten budynek to jest budynek... To jest budynek, który pierwotnie należał do kolei. Macie tutaj takie torowisko malutkie.
Tutaj są tory w okolicy, o tam są na pewno tory. Tam jest ich chyba jeszcze troszeczkę więcej w tamtym kierunku. No i tutaj ten warsztat albo ten skład samochodów powstał właśnie w takim miejscu, a nie innym. Ktoś tutaj po prostu sobie gromadził samochody w budynku kiedyś należącym do kolei. Dobra, teraz jeszcze zerkniemy sobie do tego budynku. No popatrzcie, no ładne są te samochody, kurczę, i tyle, nie? Kanapy. O, tu jest fajna sprawa, ponieważ liczniki zostały. Przebieg. No nie powinny tak skończyć te samochody. O, tutaj było akurat pusto, ale pokażę wam je jeszcze też z tej strony, jak będziemy sobie szli. No bo wiadomo, oczywiście mogłem na coś nie zwrócić uwagi. O, w tą stronę tak to się prezentuje. Mam jeszcze mocniejszą latarkę, tylko że ona, kurczę, została... Mam nadzieję, że została w plecaku. Teraz sobie myślę, gdzie ja ją wrzuciłem. Popatrzcie, tyle dobra się marnuje. I jeszcze kilka tutaj. Dobra, i tutaj tak jeszcze wam pokażę kilka papierów, ale tutaj mamy po prostu... Nawet wam zbyt wiele nie powiem. Nie mogę wam tego pokazać, bo tutaj są adresy, to już widzę. Dokumentacja tego zakładu, w skrócie. Tutaj mamy magazyn opon i w sumie jak tak zerknąłem wcześniej, to nic poza tym. Dokładnie. Kół opon. Może jakieś smary jeszcze gdzieś by znalazł, tak jak właśnie tutaj. Car body finish, a to chyba jakieś lakiery. Jakieś obejmy. Instrukcje być może. No i co? I trzeba na górę zerknąć. O, biuro wygląda w ten sposób.
Tu się za bardzo kręcić nie chcę, żeby mnie ktoś gdzieś nie zobaczył i nie pomyślał sobie, że ja zły chłop jestem. Patrzcie, tutaj mogły być reklamy. Banery reklamowe. I umywaleczka. I jeszcze tak z góry. Tak to wygląda. A tymczasem to była taka raczej krótsza wycieczka, dlatego że gnamy dalej. No to także się z wami żegnamy i tyle. I zasuwamy dalej. Do zobaczenia w kolejnym opuszczonym miejscu. Dzięki za tę eksplorację i pa. A, słuchajcie, to jeszcze raz ja chciałem wam pokazać, bo się okazało, że mam spakowaną tą latarkę mocniejszą. Tak wygląda gigantyczny szrot. I tutaj w tę stronę. I w tę stronę też. Tyle samochodów tutaj się marnuje. Naprawdę ładnych. No to jeszcze raz. Trzymajcie się. Robimy zdjęcia i zmykamy. Pa.